I siema, bo to ostatni odcinek razem z tamtymi odcinkami.
Ile to? To jest takie wielkie, że tu...
Gdzie ty jesteś?
Chodzę przed siebie.
Ha, tam jesteś.
A ty polezłeś obok.
Czekaj, czekaj. Jeszcze, czekaj, czekaj. Jeszcze, nie, czekaj.
Tam czekać, no.
Patrz, tu jest jaskinia, ale...
Wiem, no, ale o co ci chodzi?
Gdzie było jezioro? Tam jest jezioro. Bo ja w ogóle jakiegoś robię, nie wiem co, ale jak najszybciej robię bardzo dużo achievementów.
Co ty robisz?
Ej, ja coś w ogóle złapałem?
Nie.
Ja też nie mogę nic.
Że ten snapshot. Nic nie da, no chodź.
Dobra, no chodźmy. <laughs>
Chyba ten snapshot znaleźliśmy teraz buga. Zwanego. Tutaj jest taki zimny las prawdziwego zdarzenia teraz.
Enderman! Enderman! Czekaj, zabijamy go?
Żeby nas nie zdzielił przypadkiem.
Ej, to czekaj, może prześpimy się, albo...
A są.
A.
A.
To ja sobie tylko zrobię tutaj... O! O, ja sobie zrobię tutaj spawn pointa, to sobie też zrób.
A, nie.
I dawaj.
No tak, respawn point jest.
Ja biorę tego.
Ja biję tego drugiego. Kurwa, no gdzie on mi się wrąbał? Ty, on przede mną spierdziela.
Zabiję go. Coś mi wypadło prócz grasa? Mam perłę.
A, pokonał mnie.
Gdzie jest?
Czekaj, idę tam wleźć go.
Gdzie on jest?
Dzielić mocno. Tu mi w las. Jeszcze postawił sobie tego... O, jest perła.
Ja też mam jedną perłę.
Dam ci perłę, żebyśmy mieli razem.
Czekaj.
Żeby mniej zajmowała w ekwipunkach.
Masz ty, masz.
No dobra.
Ja idę spać.
Creeper jest blisko, a Spider jest jeszcze bliżej.
Nie, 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 nie. Nie chcę zginąć. O, nici.
Co nie zmieni, bo tu jest ten. Dobra, chodź spać, bo tu Creeper jest blisko.
Ja mam lepsze łóżko.
Ten Creeper się zorientuje, że tutaj stoisz, to ho, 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 ho. Nie ręczę za niego. Czy nie śpimy?
<laughs>
Co ty tam robiłeś? Co tam się
Dobra,
Co Creepera tam?
możemy iść dalej? Nie.
Się nie będzie zastanawiał, czy ty będziesz tam, nie wiem, zadowolony, czy nie. On ci tu przyjdzie i wyeksploduje się.
<laughs> Dobra. Biegnijmy ku przygodzie. Biegnijmy ku przygodzie. Da, da, Królik polarny. Wiedziałem, że kiedyś... Wiedziałem, że istnieje.
Biegniesz tu za mną?
Czekaj.
Copperstone.
Uuu! Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. No czekaj.
O.
Czekaj.
Kam.
O! Zabiłem królika i mam jego mięso i skórę.
Gdzieś, teraz nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Gdzie? No, jestem za tobą, biegnę.
A, tutaj.
<laughs>
Przepłyńmy może ten kawałek tego.
Ale tu jest cave jakiś fajny.
Wiem. A no nie, wpływam.
Ej, to jest za trudne tutaj jeździć. Ej, to jest fest trudne.
Się chyba kończy ten. Teraz się skończy ten. Ile tu jest tego zimowego?
Gdzie ty jesteś? Ja cały czas po tym lodzie biegnę.
A polazłem do końca tego lodu. O, portal.
O, widzę cię tam. O, portal.
Oj, tutaj zniszczony portal. No właśnie mówiłem, że portal.
Ej, ja sobie wezmę blok złota, ty sobie bierz resztę. Okej? Ej, idziemy do Netheru?
Nie wiem.
Ej, dawaj, idziemy do Netheru.
Czy tu jest skrzynka?
Ej, tu jest woda, nie? Tu jest woda.
Są golden złota siekiera z mendingiem. Parę złotych gaci. Biorę złote gacie. Weź drugie złote gacie. Nie ma bloku złota.
Czekaj. Kurde, no trochę brakuje, a ja mam wiadro lawy.
Brakuje tak. 1, 2, 3, 4. Potrzebowaliśmy 4 wiader lawy by nam było potrzeba.
A ja mam jedną.
Masz jedno, a mówię, że potrzeba nam 4. To gdzieś w okolicy?
Fajnie było już sobie.
Patrujmy płonącego lasu. Chodźmy.
Czekaj chwilę, sobie wezmę coś z tej skrzynki.
Się z tej skrzynki.
Już, tylko to wezmę. To wywalę. To wywalę i to wywalę. Dobra, już wszystko mam. Ja mam w ogóle zaśmiecony cały ekwipunek. Gdzie jesteś? Where are you?
Tu jestem z twojej prawej. O, właśnie przed tobą teraz.
O, ale mam. Tylko klaty mi brakuje.
Żółte gacie, a moje się świecą bardziej niż twoje.
A twoje są z czym?
Z Unbreaking 3.
A ja mam z Curse of Vanishing. Ty wiedziałeś!
O, czyli...
Wiedziałeś! Chciałeś mi specjalnie tak dać.
O, dokładnie.
Jeny. <laughs> Mogłem się domyślić.
Dopiero teraz zorientowałeś? Jest zwykły ocean.
O. Fajnie nawet.
Ocean. A gdzieś uciekniemy.
<clears throat>
Tam są bagna też chyba. Albo coś innego, co tak brudzi wodę.
Szkoda, że nie brakowało tylko jednego tego. No wiesz. Chodzi mi o...
Do bloku.
No, obsydianu.
No mówię właśnie.
Dawaj, bierzemy łódkę i płyniemy. Dawaj, na obrzeżach.
Kelpy. Se kelpy.
<laughs> Dobra, płyniemy.
Tencik.
Płyniemy w świat.
7 minut.
A część druga nastąpi w jakby następnej części przesyłania filmów, ale to dopiero potem. Jakby co, to wpadajcie na kanał właśnie Niveamena, bo u niego będą chyba te z wcześniejszej jakby przygód będą filmy, bo mi się nie chce wrzucać, więc wpadajcie.
Mam nadzieję, że dopłyniemy gdzieś w jakieś ciekawe miejsce.
Ogólnie to zrobiłem na zapas i mi się teraz nie chce wrzucać. To jest bardzo, bardzo niefortunne.
Wszystkie te? Tutaj to są... Co to są te wszystkie świecące pod wodą?
Ej, co to było właśnie w ogóle? Bo mnie coś tutaj chciało zaatakować.
Wszystko się świeci. I ten. A, to coś takie, że łódka ci skacze.
No.
To nic się nie atakuje, to po prostu jest ten prąd wciągający, czyli to jest ten nad blokiem magmy.
Aha.
Jak się zatrzymasz na tym, to zatoniesz łódką.
Zaraz. Aha. Aha. No, czyli wszystko git. Sobie tylko tutaj tak troszeczkę zwiedzimy. Ja trochę tutaj sobie trochę dalej sobie odjadę, żebym mógł więcej zobaczyć.
Za bardzo nic nie ma.
O, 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 ja też je zauważyłem.
O, tam są ruiny.
Mój bracie. A spenetrujemy je w następnym odcinku.
I ciebie?
No dobra, nie w następnym. Pod koniec tego.
A w tym. Biegnę, nic nie widzę.
Ej, ej, tutaj...
Nie, nie.
Ale ich tutaj jest.
Nie.
Ale ich tutaj jest.
Mamy problem, bo one mają również tak zwany trident.
A ja nie mam żarcia. Nie mam żarcia.
Ej, goni cię Facio z trójzębem.
Nie! <laughs>
Dobra, weź może weź na konsoli wpisz ukośnik difficulty PAC full.
Jak?
O.
Co? Wpisaj, dobra, zaczynaj.
Wpisałeś peaceful? Wpisałeś, bo mnie goni. Weź wpisz difficulty peaceful na konsoli.
Ej, no jak to się wpisuje?
Ukośnik D I F F I C U L T Y A C full.
Jak? PAC full?
A jak? A C F U L L.
Ja chyba ich odciągnąłem na tyle, żeby dotrzeć do łódki.
No, no już jest. Ale pokazuje mi, że takiego czegoś nie ma.
O.
Pewnie źle po angielsku napisałeś.
<laughs>
Jeż, co za geniusz.
Cult.
Ja dopłynąłem do wyspy.
Place chyba, place full, tak?
Jak to było?
I, F, F, I, C, U, L,
P, E,
D, I, F, F,
D, Y. I, jakie D, E? Gdzie ty masz E?
D, D, I ma.
D, F, F, I, cult, P, A.
I.
A po co to U? Po F.
Jakie U?
Bo ty napisałeś D, I, F, F, U, L, C, U, L.
A, to nie. S, F, U, L,
Co piszesz blissful?
P, A.
Ach, co za men.
Difficult ty miałeś napisać. A co ty piszesz? P, co ty piszesz teraz?
No.
A, cool.
P, L,
C,
Dobrze pisze, niech pisze.
P, A, C, place, tak?
Nie napiszę, to się
U.
Pod miejsca.
zaraz
Nie, to.
Ładne pod miejsca.
Napisałem.
I co ci wyszło? Czekaj, sprawdzę w opcji. Jest easy dalej.
<laughs> Dobra, trudno się mówi.
Jeszcze raz piszesz ukośnik.
No.
Jest ukośnik. D.
No.
I.
No.
F, F.
Dalej.
I.
No.
T.
No.
U.
No.
Y.
No dawaj dalej.
Y.
No.
Y.
Y?
I na końcu.
Aha. I co to potem?
Spacja.
P.
Y.
E.
E.
A.
A.
C.
T.
E.
E.
A.
F.
No po co się...
Jakie A znowu?
No.
F.
F, U, L, L.
U. L. L. Nie ma.
Nie no, nie wytrzymię zaraz.
<laughs> No.
Idę to po prostu zrobić, bo mnie coś teraz uszczeli. Dobra. Zakończę odcinek, do widzenia.
Ja też. Nie ma.